Bracia i siostry, wczoraj na rozpoczęcie tych rekolekcji widzieliśmy Jezusa przychodzącego do człowieka niewidomego. Dzisiaj chciałbym, abyśmy usłyszeli słowa z Ewangelii, które opisują również spotkanie Jezusa z człowiekiem, który jest nazywany fundamentem Kościoła. Chciałbym, żebyście usłyszeli słowo o powołaniu świętego Piotra i w tym słowie również odnaleźli siebie. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Pewnego razu, gdy tłum cisnął się do niego, aby słuchać Słowa Bożego, a on stał nad jeziorem Genezaret, zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu. Rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębię i zarzuć sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie ułowiliśmy, lecz na Twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynili, zgarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczęły się rwać. Skinęli więc na współtowarzyszy z drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie tak, że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: Wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. Jego bowiem i wszystkich jego towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali, jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. A Jezus rzekł do Szymona: nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I wyciągnąwszy łodzie na ląd, zostawili wszystko i poszli za nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wczoraj deklarowaliśmy naszą przynależność, naszą wiarę w Jezusa Chrystusa, Bożego Syna. Człowiek wierzący jest wołany przez Boga. Dzisiaj chciałbym, abyśmy mówili o naszym powołaniu. Często, kiedy pada z tego miejsca, z ambony słowo powołany, myślimy o księdzu Jerzym, o księdzu proboszczu, o waszych duszpasterzach. Myślimy o takich ludziach jak ja, o misjonarzach.
Mówimy o powołanych do życia w kapłaństwie, do życia zakonnego, o tych seminarzystach, ale prawda jest inna, bracia i siostry. Każdy z nas jest wołany przez Boga. Każdy z nas jest wołany do jednej rzeczywistości, aby godnie przeżyć swoje powołanie, czyli życie. I dopiero w tym kluczu jawią się inne aspekty tego powołania, że są wśród nas ludzie młodzi, są małżeństwa, są ludzie, którzy już przeżyli swoją piękną historię życia, ludzie starsi. Są tutaj ludzie wykształceni, ludzie, którzy mają interesy, kapłani. I dlatego mówiąc o powołaniu, mówimy o spotkaniu człowieka z Bogiem. Czy jesteśmy gotowi spotkać się z Jezusem Chrystusem? I tak jak wczoraj to wybrzmiało, bo to On do nas przychodzi. Zobaczcie, dzisiejsza Ewangelia mówi o pewnym razie. Bóg wybiera czas, kiedy rzeczywiście przychodzi do ciebie i do mnie i otwiera nam perspektywę na nasze powołanie. To nie jest tak, że my jesteśmy cały czas świadomi tego naszego zadania, tego, co Bóg od nas nawet nie można powiedzieć wymaga, tylko co nam przygotował. I zobaczcie, ci ludzie, którzy idą za Jezusem Chrystusem. Słyszymy w tej Ewangelii Łukaszowej o tłumach. Ja jestem wam wdzięczny za to, że tak licznie przyszliście rano i teraz słuchać Jezusa Chrystusa, bo mam nadzieję, że nie mnie. I słuchajcie, oni słuchają dobrej nowiny, bo Jezus Chrystus mówi im o rzeczywistości życia, że trzeba kochać to życie, że to życie jest darem od Pana Boga, że jest darem niepowtarzalnym, ale w to życie trzeba wchodzić z odpowiedzialnością. Jesteśmy ludźmi wierzącymi. Jesteśmy ludźmi, którzy nieraz w życiu tak bardzo mocno sprężają się, żeby dobrze wykonać swoje zadanie. Jesteśmy gotowi dla rodziny poświęcić wiele. My w swoim kapłaństwie jesteśmy również szukającymi szczęścia naszych parafian, tych, do których nas Jezus Chrystus posyła. Ale prawda jest taka, że siła do realizacji naszego zadania życiowego to płynie od Jezusa Chrystusa. Człowiek, który Go słucha, ten człowiek Go naśladuje. Ten człowiek żyje tą dobrą nowiną, nie popełnia błędów. I druga bardzo ważna wiadomość. Chrystus przychodzi nie wtedy, kiedy jesteśmy w skowronkach. Chrystus do naszego życia nie wtedy przychodzi, kiedy nam wszystko się udaje.
Wybaczcie mi, mówię o sobie, najczęściej wtedy jakoś zapominamy o tym, że jest naszym pasterzem, że jest naszym przewodnikiem. Nie wiem, jakie jest wasze życiowe doświadczenie, ale ja wtedy, kiedy się gubię w życiu, <clears throat> kiedy nie widzę jakoś siły do realizacji swojego powołania, wtedy można powiedzieć, wyję do tego Pana Boga. I zobaczcie, w jakiej sytuacji dzisiaj przychodzi Chrystus do świętego Piotra. Może jesteś skryzysowany, może nie wychodzi ci coś w życiu rodzinnym, może te obowiązki ojcowskie, te obowiązki macierzyńskie cię przerastają. Bracia i siostry, jutro się zaczyna pierwszy, trzeba będzie spłacać kredyty, etc., etc. Tyle zadań przed nami. I może właśnie w takiej sytuacji rano albo wieczorem szepczesz do tego Boga: Panie Boże, daj mi siłę. Jezu Chryste, pobłogosław mi, abym był dobrym człowiekiem. I dzisiaj widzimy Piotra, który płucze sieci. I mogłoby się wydawać zwykła czynność. Przecież jest silnym rybakiem o potężnych dłoniach. To jego codzienne zadanie. Ale spójrzmy głębiej. Spójrzmy dzisiaj w serce i głowę tego człowieka, bo w domu ma chorą teściową. O tym mówi Biblia. W domu ma żonę i dzieci, które może czekają na ten nędzny grosz z tej ułowionej ryby. A tu się okazuje, że przez oczka sieci nie przepłynęła nawet szprotka. Dzisiaj widzimy rozpadającego się świętego Piotra. Znowu w życiu mi nie wyszło. Często słyszeliście może tą piosenkę. I taki jest Piotr, skulony, stłamszony życiem. Jakże podobny do mnie i do ciebie. Więcej i częściej mówimy o naszych porażkach, częściej je wspominamy, niż się cieszymy naszymi sukcesami. I wyobraźcie sobie, że w takim momencie przychodzi Jezus Chrystus do ciebie. Że miałeś dzisiaj odwagę przyjść na tę rekolekcję, mimo swoich zadań, mimo swojego umęczenia. I wchodzi Jezus Chrystus do łodzi. Dziwna sprawa. Kiedy czytamy Biblię, słyszymy, że Jezus Chrystus często przychodził do celników, grzeszników, wchodził do ich domów, jadł z nimi posiłki. Co to znaczy dzisiaj wejść do łodzi przez Jezusa Chrystusa? To nie tylko sprawdzić, czy ma bałagan w tej swojej łódce, czy dobrym jest rzemieślnikiem, dobrze wykonuje swój zawód. Kiedy Biblia mówi, że Chrystus wszedł do łódki świętego Piotra, to znaczy, że Bóg wszedł całkowicie w jego rzeczywistość. Kiedy wchodził do domu Zacheusza, to po to, żeby go przemienić. Dzisiaj, kiedy przychodzi do ciebie i puka do twojego serca, to nie po to, żeby cię strofować, nie po to, żeby cię oceniać, czy wykonałeś normę.
Przepraszam, to robią dyrektorzy w wielkich firmach. Bóg przychodzi, żeby zobaczyć nędzę twojego życia, ale przychodzi, żeby nie cieszyć się twoimi porażkami, ale żeby tę nędzę uzdrowić. I zobaczcie, Chrystus mówi Słowo Boże. Piotr, który słucha Jezusa Chrystusa, to jest porządny Żyd. To jest człowiek, który się modli, który chodzi do synagogi, składa dziesięcinę. To jest człowiek, który ma kontakt z Bogiem. Ale jakby to serce było spragnione czegoś więcej. Dlatego Piotr ma odwagę powiedzieć Jezusowi: zapraszam Cię. To, że Chrystus spojrzał w jego serce, to jest właśnie to zaproszenie. Ja się zgadzam. Często my w swojej wierze, często my w swoich pobożnościach, tych praktykach religijnych mówimy, że owszem, Chrystus jest nam bardzo bliski, ale czy my Go wpuszczamy do swojego serca? Czy my Boga wpuszczamy do swojego życia? Czy rzeczywiście w tym życiu odgrywa ważną rolę? I zobaczcie, Piotr nie musi tłumaczyć. My tak często w modlitwach tłumaczymy Bogu: uzdrów mnie, daj mi pieniądze, pomóż mojej rodzinie, chroń moje dzieci, mojego męża w podróży. To wszystko Bóg wie. Spójrzcie na ten cudowny dialog. Piotrze, ja znam twoje zmartwienie, wypłyń na głębie. Nielogiczne, Boże, nielogiczne. Mógł powiedzieć Piotr, to jest niemożliwe, bo całą noc łowiłem. To morze nie wydaje owoców, jestem bankrutem. Ale Chrystus z czułością mówi: zaufaj mi, wypłyń na głębie. Nie bój się dzisiaj swojego powołania. Nie bój się tej tożsamości, że jesteś człowiekiem wierzącym, praktykującym, że krzyż Jezusa Chrystusa, że te wartości, to błogosławieństwo, które niosą ze sobą sakramenty święte, to jest twoje życie. Wypłyń na głębie. I zobaczcie, Piotr zaufał. Może warto zaufać Jezusowi Chrystusowi. Może warto w czasie tych rekolekcji, w czasie tego Wielkiego Postu uwierzyć, że nie jesteśmy samotnikami, że nie jesteśmy porzuconymi przez Ojca, że Bóg się nami interesuje. I Piotr potrzebował cudu. Potrzebował może małego cudu. Wystarczyło, żeby kupić adidasy swojemu synowi, żeby kupić lekarstwa teściowej, żeby zapłacić podatek, ale nie. Bóg jest miłością i Bóg przeobficie go obdarował. Ten połów ryb przerasta najlepsze wyobrażenie świętego Piotra. I teraz najfajniejsze w tym kazaniu. Chciałbym wam i sobie zadać pytanie. Jakie cuda dokonał w waszym życiu Bóg? Jakich znaków dokonał w twoim i w moim życiu Bóg, że jesteś dzisiaj w tym kościele?
Bawiłem się z nim praktycznie od dziecka. Chodziliśmy do szkoły średniej. Mój przyjaciel, piękne słowo przyjaciel Mirek, kiedy zmarł mu ojciec przed maturą, po maturze z matką wyjechali do swojej rodziny, do Trójmiasta. I tu rozpoczął swoje studia na Politechnice. Poznał swoją miłość, kiedy jeszcze uczył się na Politechnice wraz z Krystyną, chodzili do duszpasterstwa akademickiego, do Franciszkanów, tak zwane duszpasterstwo na Górce. Tam się jakoś poznali, pokochali i mieli swoje marzenia. Ich wielkim marzeniem, bo Mirek był jedynakiem, było to, żeby mieć dużo dzieci. Co najmniej czwórkę. No czwórkę dzieci. Szybko awansował po skończeniu studiów, kiedy już miał dwóch synów, zaczął budować swój dom i rzeczywiście modlili się, chodzili co niedziela do kościoła, należeli do wspólnoty religijnej przy kościele Franciszkanów i Bóg im błogosławił. Można powiedzieć, ich życie było cudem, cudowne życie. Tylko że jak urodziła się córka Daria, lekarze powiedzieli, że tu już koniec, że już więcej dzieci nie będzie. Prysnęły marzenia. Miała być czwórka, jest tylko trójka. Jakoś się tam z tym pogodzili i w pewne wakacje ich najstarszy syn pojechał na kolonię z tak zwanymi dziećmi z Bidulca, z domu dziecka. I wyobraźcie sobie, w pierwszy dzień niechcąco kopnął Jakuba, pochodzącego z gór, którego rodzice, jak miał 7 lat, zmarli. I pani wychowawczyni zadzwoniła do Mirka, żeby przyjechał, żeby coś zaradził, żeby pomógł tej sprawie. I kiedy oni weszli do tego miejsca, gdzie ten Kuba tam cierpiał ze stłuczoną kostką, on mówi: tato. Kiedy ją zobaczył, Krystynę, powiedział: chciałbym mieć taką mamę. Słuchajcie, serce im się rozpadło na kawałki. Nie było wyjścia. Wierzący ludzie, miłujący dzieci, postanowili go adoptować. Rozpoczęli proces adopcyjny. Kiedy już dostali dokumenty, nawet zrezygnowali z tej zapomogi, którą daje państwo, bo powiedzieli: my z miłości, my chcemy tego chłopaka z miłości. I słuchajcie, Pan Bóg jest dowcipny. Nie minęło parę tygodni, nie miesięcy, parę tygodni i Krystyna wraca zapłakana i uśmiechnięta do domu. To płacze, to się śmieje. Mówi: słuchaj, będziemy mieć jeszcze jedno dziecko. Jestem w stanie błogosławionym. No i co teraz? W jednym czasie pojawią się dwie istoty w naszym domu. A może oddać?
Dzisiaj Kuba za parę miesięcy będzie zdawał maturę. Mówi do mojego przyjaciela tata, do mnie wujek. Chciałbym wam zadać pytanie jeszcze raz. Jakich cudów dokonał w waszym życiu Bóg, że nie umarliście, że mieliście odwagę wychować swoje dzieci? Czy to nie jest cud? Że trwacie w małżeństwie mimo tego, że wszyscy na wam mówią, że związek małżeński to jest anachronizm, to jest coś przestarzałe. To nie jest cud? Cud Bożej miłości? Bracia i siostry, samo to, że żyjemy, samo to, że wierzymy, samo to, że chodzimy po tej ziemi, to jest cud Boga, Jezusa Chrystusa, który dla nas uczynił. I gdybyście mieli odwagę stanąć na tym miejscu, to byście mówili o personalnych cudach, o tych wydarzeniach, które naprawdę zmieniły wasze życie. I może dzisiaj dobrze jest wrócić do domu i pomyśleć, że rzeczywiście Jezus Chrystus wszedł do waszej łodzi. Tutaj będziemy świętować kanonizację Jana Pawła II. Pamiętam, jak przyjechał do Polski i mówił do młodzieży te słowa z tej Ewangelii. Nie lękajcie się, nie lękajcie się i wypłyńcie na głębie. Może rzeczywiście trzeba zaszaleć dla miłości Bożej. Może rzeczywiście trzeba zmienić perspektywę tego swojego powołania. I nie namawiam was do tego, żebyście rzucali pracę, żebyście wyjeżdżali za granicę, czy zmieniali miasto Łódź na Gdynię. Ale chcę wam powiedzieć, wypłyńcie na głębie. To znaczy zaufajcie w swoim życiu Jezusowi Chrystusowi. Jest jedno ale. Ta łódka świętego Piotra. To moje życie to jest takie już przyzwyczajenie. Ja już znam drogę, dom, praca, znam drogę do kościoła, znam drogę do sklepu. Ta łódka to jest taki kajaczek. I słuchajcie, tak naprawdę to wy nie wypływajcie nigdzie. I lepiej jakby święty Piotr nie wypływał. Bo morze Genezaret jest bardzo kapryśne. To jest jezioro, gdzie co chwila są wiatry i można zatopić się. Lepiej tak płynąć przy brzegu. Wiecie, tak konformistycznie. Nie wychylać się, paciorek, komunia święta, spowiedź od czasu do czasu. Ale wypłyńcie na głębie. Nie bójcie się, jeżeli jesteście wierzący. To Chrystus do was mówi. To, co papież, ten Polak, uwierzył w to słowo Jezusa Chrystusa i zaszalał. Świat się dziwił, kiedy udawał się do Meksyku. Świat się dziwił, kiedy tak bardzo miał pragnienie, żeby pojechać i ewangelizować Rosję. I nigdy ten kraj nie został dla niego otwarty, ale za niego się modlił. Ja do dzisiaj patrzę na tę perspektywę, jakiego cudu dokonała ta wizyta wśród ludu ukraińskiego. Nie bój się swojej łódki, nie bój się swojego życia.
Jeżeli w niej jest Jezus Chrystus, nic ci się nie stanie. Przetrwasz wszystkie burze. I wracając do nas, wracając do świętego Piotra, czy starczy nam jeden cud? Nie starczy. Zobaczcie, ten człowiek, który zostawił wszystko i poszedł za Jezusem Chrystusem, widzi na własne oczy, jak On rozmnaża chleb. Dzisiaj będziecie widzieć ten cud, że chleb zamieni się w Jego ciało, że wino będzie Jego krwią. To On widział, jak Jezus Chrystus wypędzał demony. Jeżeli masz odwagę przystąpić do spowiedzi, wszystkie demony tego świata, które cię nękają, twoje grzechy, twoje słabości zostaną zwalczone przez Jezusa Chrystusa. Kolejny cud, który również przeżył święty Piotr. Nie bójcie się. Święty Piotr zaparł się Jezusa Chrystusa. I my czasami się odwracamy od krzyża Jezusa Chrystusa. My jako ludzie wierzący mówimy, nie znam tego człowieka, ale później jest to spojrzenie, to miłosierne spojrzenie Jezusa Chrystusa, który nam wszystko wybacza. Bo Bóg nas nie osądza, Bóg nas kocha. I na koniec tego naszego dzisiejszego spotkania dziwne słowa. Kiedy święty Piotr zobaczył, co dla niego uczynił Jezus Chrystus, powiedział takie zdanie: wyjdź ode mnie, Panie. Nie powiedział, wyjdź z mojej łódki. Nie powiedział, teraz już jesteś wolny, idź dalej swoją drogą. Bo Piotr, bo człowiek, który doświadczył Jezusa Chrystusa, który go usłyszał i pokochał, jest w przerażeniu. Boże, Ty mi stawiasz takie wielkie wymagania. Bo człowiek, który spotka Jezusa Chrystusa, w innej perspektywie widzi swoje powołanie. Inaczej już spojrzycie na swoje małżeństwo, na swoją starość, na swoje słabości. Może was zgorszę, ale ja po latach dopiero, kiedy się jako ksiądz nawróciłem, inaczej też zacząłem patrzeć na swoje kapłaństwo. Jest we mnie lęk, bo Chrystus mi otwiera oczy. Wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. Bo tak naprawdę jestem słabiutki. Ale Chrystus mówi, nie lękaj się, ja cię nigdy nie porzucę. Ja będę twoją mocą. Amen.